No hej, witam was w kolejnym odcinku z poradnika i tym razem będziemy sobie aktywowali Windowsa siedem. Nie wiem, czy na innych działa, możecie próbować na rok. Ostatnio wrzuciłem filmik, gdzie na trzydzieści dni, a teraz na rok. I e, zrobi-, nie zrobiłem tego w jednym, na przykład, że, e, bo i tak trzeba dwa, bo nie każdy by chciał to, poza tym pierw trzeba zrobić tamto i tyle. Także e, wchodzimy na początku w C M D, znaczy nie będę teraz wam mówił, będzie link w opisie w, przed poprzedni odcinek poradnika i wchodzicie tam, robicie co tam potrzeba i wtedy od razu przechodzicie na to i tu wpisujecie w starcie reg edit i Enter. Oczywiście ja już to mam tutaj wszystko powłączane tam gdzie trzeba, czyli wchodzimy w, ho, w H K Local Machine, potem Software, potem Microsoft i to znajdziecie, musicie tylko poszukać trochę wszystko. Potem current, Windows N T, Current Version i na sam koniec Software Protection Platform. I tutaj macie, y, klikacie na Software Protection Platform, na żadne to nigdzie macie nie klikać, oprócz na Software Protection Platform. I teraz jak już to będziecie, macie Skip Rearm, jeżeli nie, to pewnie nie zrobiliście tego drugiego, albo nie wiem, spróbujcie zrobić nowy, nazwać go tak samo i wpisać jeden. Także klikamy dwa razy na to, klikamy z jedynki, zmieniamy na zero. Znaczy zero, ma, na początku będziecie mieli zero, bo już to zrobiłem, żeby się upewnić, czy działa. zero zmieniamy na jeden. Musi być jeden, bo inaczej pewnie nie będzie działało. Klikamy OK i resetujemy komputer. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, coś nie będzie działać czy coś, to piszcie w komentarzach, nie piszcie, że nie działa czy coś, bo takie rzeczy nieraz nie działają. Zależy kto ma jakiego Windowsa, na przykład siódemkę, nie wiem, trzydzieści dwa bity, sześćdziesiąt cztery. Nie, nieraz ten idioci jeżdżą na, na ulicach i nieraz też jest tak, że po prostu brakuje takich rzeczy. Ja też na laptopie też mi brakowało niektórych rzeczy, jak sobie robiłem, ale stworzyłem taką rzecz i mi zadziałało. Jak nie, to sorry, nic wam nie pomogę. Możecie spróbować na trzydzieści dni, co trzydzieści dni to powtarzać. Także trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie oraz lajkujcie, jeżeli się podobało. I czekajcie na więcej poradników, filmów. Pa!